Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj gramy w Alei Solowej, pogramy sobie postacią, jaką jest Riven, jedna z ciekawszych postaci, którą bardzo lubiłem w LoLu na pecety. Zobaczymy, czy tutaj również się sprawdza, ale zanim wybierzemy postać i przejdziemy do rozgrywki, chciałbym podziękować wam za wyświetlenia, które zrobiliście pod ostatnim filmem z Mobile Legends. Był to Saber Jungler, który zabija na combo. W ciągu jednego dnia i 3 godzin zrobiliście tam 564 wyświetlenia, co uplasowało ten odcinek na pierwszym miejscu. Najbardziej mi się podoba ta taka zielona strzałeczka, którą możecie zobaczyć w tym miejscu. Wielkie dzięki. No i słuchajcie, 82 oceny pozytywne. Not bad, not bad, duszyczki. Ja sobie wezmę łyczka yerby, żeby mieć więcej energii. Ah, pyszna yerbka. A teraz zostaw łapę w górę, na dole kliknij like button, tak aby w tym odcinku zrobić ich ponad setkę. Niech zabrzmi odcinek z Riven, niech wybrzmi na całym YouTubie, na stronie głównej, w kartach polecanych, na czasie, w ogóle na czasie, niech wybrzmi. Zostaw łapę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał. A teraz przejdźmy już do ekranu wczytywania postaci. No i tak, naładowani energią po wypiciu yerby, sprawdźmy, jak prezentują się drużyny. W naszej jest Riven, Tryndamere, Fizz, Vayne oraz Leona. U przeciwników znajdują się postaci takie jak Fiora, Olaf, Kayle, Jhin oraz Soraka. Gramy na topie na solowej alei przeciwko Fiorze, która ma szkarłatną, wspaniałą Fiorę, ulepszenie broni, więc ma bardzo dobry sezonowy skin wraz z sezonowym ulepszeniem. Może być ciężko, ale nie musi. Nie do końca wiem, czy Fiora kontruje Riven. Wydaje mi się, że po części tak. Fiora ma swoją drugą umiejętność, którą może skontrować każdy nasz stun, więc tutaj myślę, że będzie dosyć skillowy matchup. Ale teraz słuchajcie, sprawdźmy, jak prezentuje się build, ponieważ gram z buildem z topki, a prezentuje się on następująco. Jest to czarny tasak, następnie boski łamacz, obuwie Merkurego, taniec śmierci, anioł struś i gruboskórność Steraka. Zaczniemy z pierwszą umiejętnością, ponieważ ona ma aż 3 użycia i może zapewnić nam spory burst do obrażeń. Widzimy, że przeciwnicy mają Olafa na dżungli, u nas Tryndamere, więc no teamy są cholera wyrównane. Przeciwnicy nie mają tanka, my również jako tako tanka nie mamy. Tutaj widzimy, że Kayle jest bardzo mocno bita przez Fizza, no i bardzo mało brakuje, aby ona umarła po prostu. Teraz jak działa nasza pierwsza umiejętność? Możemy sobie skakać z tego, co widzę.
Pięknie ubita tutaj została Fiora, my również oberwaliśmy. Pamiętajmy, że u Riven dosyć istotną rzeczą jest, aby tutaj odpowiednio autoatakować, ponieważ po każdym użyciu umiejętności nasz autoatak jest wzmocniony po prostu. Chyba że to tak nie działa w wersji komputerowej, w wersji PC, ale tak, umiejętności Riven ładują jej ostrze, więc jak najbardziej to działa w ten sposób. Dlatego też myślę, że będziemy tutaj bardzo ładnie ją obijać, dosyć mocno.
Za tych, których
Spalony Ignite, my mamy bardzo mało HP, musimy wracać się uleczyć. Fiora również nie ma dużo HP, no <laughs> niestety ma przewagę aktualnie, trzeci poziom, my mamy znacznie mniej życia. No jest to bardzo niebezpieczny matchup, bardzo niebezpiecznie się tutaj prezentuje. Myślę, że Riven będziemy zyskiwać w trakcie gry przewagę tutaj nad Fiorą, przewagę nad przeciwnikami. Chciałbym ją tutaj utrzymać, dopóki nie wróci Tryndamere. My jesteśmy teraz odcięci od farmy, co prawda.
Splamione krwią.
Udało się ją zabić, bardzo ładny gank ze strony Tryndamera. My tutaj bardzo fajnie zengage'owaliśmy, tak mi się przynajmniej wydaje. No i udało się zabić przeciwnika. Teraz możemy się wycofać, kupić pożeracza, co zapewni nam dodatkowy burst do obrażeń, dodatkowe życie oraz rubinowy kryształ. No i widzimy, że tutaj, pomimo tego, że mieliśmy dosyć trudny początek, Fiora nie żyje i my wychodzimy na przewagę w goldzie. 1880 do 1380. Mamy 500 sztuk golda przewagi. Jest to dosyć spora przewaga, patrząc na to, że gra trwa dopiero drugą minutę. Tryndamere jest tutaj w niebezpieczeństwie, pójdźmy mu pomóc. Jeżeli on będzie walczył z Fiorą, jeżeli Fiora będzie walczyć z Tryndamere, jesteśmy w stanie dosyć mocno go tutaj wspomóc. No niestety Fiora uciekła. To zapewni nam darmowego, kroczącego kraba. Fiora nam idzie, Fizz w niebezpieczeństwie. Szkoda, że on tam walczy, stracił ulta, ale teraz myślę, że powinniśmy udać się na mida. Tam Fizz nie żyje niestety. Fiora będzie szła tędy.
Atak z konieczności.
Nie wiem, czy umrze. Udało się zabić przeciwnika, co prawda niestety, no niestety Fizz tutaj umarł, ale my zabiliśmy ponownie Fiorę, więc jest 2-0 dla nas, no i mamy 2400 golda, cały czas tą przewagę utrzymujemy. Fizz bardzo agresywnie tam zagrał, niestety mu się to nie opłaciło, ale miejmy nadzieję, że tutaj wygramy. Co prawda nie żyje Vayne również raz, więc nasza drużyna tutaj ma delikatnie problemy, ale mam nadzieję, że tutaj po prostu z czasem gry będziemy w stanie tutaj znacznie więcej my robić jako Riven oraz że nasza drużyna również tutaj odbije się po prostu.
Przeszłości.
Fiora teraz będzie w ogromnym niebezpieczeństwie, mamy szósty poziom.
Dłonie są splamione z konieczności.
Mamy tutaj przewagę nad nią, ale my chcemy się przede wszystkim farmić, no i nie dopuścić do tego, żeby dać się łatwo zgankować, więc obwardujmy. Chociaż mamy tutaj obwardowane przez...
Atakować tego bohatera.
Czekajcie, bardzo mało HP.
Innego wyjścia.
Brzemię przeszłości.
Ojejku, bardzo słaba wbitka. Mega mocno zjebałem. Mój błąd, my bad. I mamy awka w drużynie. Ojejku, ale się meczyk mega słabo zapowiada. Makris. Makris jest Wayne. Ojejku, jejku, jejku, bardzo źle. Okej, zebraliśmy farmę. Drugą umiejętnością, którą będziemy maksować, będzie to dash, który zapewni nam tarczę. No i miejmy nadzieję, że Wayne tutaj powróci do nas jak najszybciej. Dajmy znak, że brakuje wroga. Fiora znowu mogła zejść na mida. Nie chcemy, żeby Fizz umierał. Czy jesteśmy w stanie wygrać 4 versus 5? Myślę, że tak, ale będzie to cholernie trudne. Nie wiemy, gdzie jest Fiora, więc przeciwnik pokonany, zajebiście. Fiora tutaj wraca, my zebraliśmy 150 golda, to jest spoko informacja. Makris połączył się ponownie, więc wygląda to całkiem nieźle. Niestety drużyna przeciwna zebrała smoka, co nie jest dla nas korzystne. Uciekajmy, tutaj zostaliśmy zignitowani. Fiora niestety nie użyła ulta, my spaliliśmy flesza. Ciężko. Bardzo, bardzo ciężko. Źle użyty stun z naszej strony. Co prawda nie idzie jakoś tragicznie, ale jest cholera ciężko. Nie, absolutnie poddajemy. Never give up. Makris niby wrócił do gry, ale on cały czas awczy na fontannie. Oj, nie zapowiada się dobrze ten meczyk. Oj, nie zapowiada się dobrze ten meczyk. Wroga drużyna zabiła Herolda jeszcze do tego. Oj, oj, oj. Makris wrócił. Musimy się farmić. Mamy ogromnie, ogromnie jesteśmy w plecy, że tak powiem. Plus, no tracimy teraz bota.
Brzemię przeszłości.
Plus, no tracimy teraz raczej bota. Raczej tam nie zdążymy dojść na bota. Jest tam Fiora, jest tam Olaf. Gdyby Olafa nie było, bylibyśmy w stanie to zrobić, ale no niestety on tam jest. Dobra, walić, słuchajcie. Olafa niech on sobie tam bierze. My skupmy się na tej farmie, którą tutaj mamy. Spalił flesza, okej, jakiś plus. Ale jest ultra ciężko, słuchajcie. 3 do 9, my jesteśmy 2-1. Farmimy się, nie wiemy, gdzie jest Olaf, on tutaj był blisko, więc jest mega niebezpieczny, ale ja bym bardzo chciał wieżę na bocie spuszować, aby to była wieża za wieżę. Pytanie, czy będziemy w stanie? Nie wiem. Pamiętajmy, że my nie mamy tutaj wieży, więc musimy grać bardzo defensywnie, bardzo ostrożnie wręcz bym powiedział.
Oj, rzuci. Nie rzucił na szczęście. <laughs> Na szczęście nie miał tam warda, nie wiedział, że tam jesteśmy. Fiora na topie. Na topie wywiązuje się walka. Czy chcemy iść na topa? Tak, raczej chcemy pójść na topa. Chociaż no przeciwnicy są tam mocno bici, ale tam jest Fiora, jest tam Jhin, raczej chcemy tam walczyć. Raczej będziemy chcieli tutaj walczyć.
Obudziłam się.
Udało się zabić przeciwnika, zajebiście.
Nie zatraciłam ducha.
Jhin zrobił dwa trupy. I na midzie jest niebezpiecznie. Przeciwnik pokonany, zajebiście. Padniemy raczej. Okej, żyjemy, zajebiście. Nie! <laughs> Widzieliście to? Widzieliście, jak daleko leciał to coś? Jak daleko to coś leciało? Było blisko. Bo być może powinniśmy przyjąć to na twarz. Jak mieliśmy tarczę. Ale zobaczcie, Fizz puszuje bota. Okej, ta gra jest do wygrania. To nie jest przegrana gra. To nie jest przegrana gra jeszcze. Łyczek yerby, żeby mieć więcej energii na <laughs> walki drużynowe. Ale no teraz ważnym będzie moment, aby wydefować topa. Fizz puszuje bota, niech on tam dalej puszuje. Pytanie, czy uda nam się tutaj właśnie zatrzymać Herolda. Niestety nie, więc raczej stracimy wieżę.
Za tych, których
No tutaj bardzo ładnie gra Olaf. Dwa smoki, Herold mają przewagę.
jeszcze nie zatraciłam ducha.
Fiora próbuje ukraść tutaj blue.
Nie ma innego wyjścia. Stało się. Niezłomy są względem.
No nie, ona nie może uciec. Udało nam się zabić przeciwnika, zajebiście. Chyba Red zabił tutaj przeciwnika. Dobrym pomysłem będzie wydefowanie bota. Idzie tutaj Kayle. Nie wiem, gdzie jest Soraka. Soraki raczej nie ma. Wycofajmy się. Okej, teraz jest trochę niebezpiecznie. Wycofajmy się, wydefować mida, wydefować bota. No mamy ogromnie trudną rozgrywkę. To trzeba wziąć pod uwagę, ale to jest do wygrania. Jak najbardziej to jest do wygrania. Tym bardziej, że my mamy tanka, Leonę, oni mają Olafa ewentualnie.
Brzemię przeszłości.
Lećmy wspomóc tutaj w zabójstwie Olafa. Zajebiście, przeciwnik nie żyje. Ojejku, ale nas tutaj ściągnęła Kayle. Kayle? 1200 plus Jhin 1300. Źle tam zaatakowaliśmy.
Zła wbitka. Fizz bardzo agresywnie. Zabił Sorakę na szczęście, niestety umarł. Leona z Vayne muszą teraz defować. Vayne 4-4, no ja widzę w niej tutaj nadzieję. Leona, uciekaj! Uciekaj, pączku! Krut! Niestety nie udało jej się przeżyć. 1 versus 3? No, niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie, cholera jasna. Dawaj, Vayne, wierzę w ciebie. Wydefujesz miniony. Kill that minion. No miniony, Vayne, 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 miniony. Miniony! Dobrze. Zajebiście. Jhin tutaj dalej próbuje puszować, my już wstaliśmy.
Me dłonie są splamione krwią.
Ale kutas ma tutaj nastawiany tych pułapek, co? Przeciwnicy mogą robić barona.
Tak długo błądziłam.
Pójdźmy go obwardować. Dobra, po nas. Kurwa, ależ zła wbitka. Dobra, to jest raczej przegrana gra.
Tyle niepotrzebnej śmierci. Dokąd teraz?
Ale skubana jest tankowata. Udało się ją zabić, zajebiście. No i smok, chodźmy na smoka. Let's go smok. Zabijmy smoka. Olaf nie żyje, 14 sekund. Zróbmy smoka. Smok może nam zapewnić tutaj odbicie się tak naprawdę.
Brzemię przeszłości.
Robimy smoka, let's go. Let's go, mamy go, mamy go, mamy go. To jest nasz czas. Dobra, mamy smoka, zajebiście. Robimy ich, let's go, let's go, robimy ich. Dawajcie, dawajcie za nią. Złapiemy ją? Nie złapiemy jej, szkoda. Defujemy. Dobra, wycofajmy się stąd. Chociaż nie żyje... Kurde, żyje tylko Soraka.
Brzemię przeszłości. Nie ma innego wyjścia.
Oj, to nie wiem, czy to nie był błąd. Wydaje mi się, że to był błąd. Tak, to był ewidentnie błąd, żeby tutaj zostać, chociaż Soraka bardzo mało życia miała. No ale Fiora i Soraka nam tutaj nie pozwoliła równonocą użyć umiejętności. Szkoda, głupia śmierć, ale zobaczcie, fajnie, odbiliśmy się, mamy smoka. Gra nie jest stracona. Vayne może kupić anioła strusia, zajebiście. Mid jest spuszowany, no odbijamy trochę. Odbijamy trochę. Gra jest wyrównana, mają przeciwnicy ogromną przewagę. Nasz Nexus ma zaledwie 1600 życia. No ale to jest do wygrania.
Jeżeli zabijemy Jhina, który tutaj jest, Olafa, będziemy w stanie zrobić bardzo dużo. Dobra, mamy dwa trupy, zajebiście. Bijemy Olafa jeszcze. Bęk, trzy trupy, pięknie. I Baron. Chodźmy Barona. Go Baron, go Baron. Czwórka nie żyje, go Baron.
Niepotrzebnej śmierci.
Nie ma czasu czekać, słuchajcie, trzeba go załatwić. 12-6, ale pięknie. Riven jest bardzo silną postacią, z tego co widzę. I od razu robimy starszego smoka i jeden defuje. Niech Fizz defuje, a my od razu starszy smok. Go. 15 sekund, go. Go na smoka. Żyje tylko Kayle. Robimy to. Robimy to. Chodźmy starszego smoka. Halo, drużyno. Mamy 10 sekund. Robimy to, ale się odbijamy. Ale się odbijamy. Pięknie. Never give up. Never give up. Fizz puszuje. Pięknie, mamy smoka. My wycofajmy się panie Ostrusia. Zajebiście. Wow. Wow, zgrupujmy się. Zgrupujmy się szybciutko. Nam idzie najlepiej. I walczmy teraz 5 versus 5. Robimy ich. Robimy ich. Szkoda, że bot nie padł. Bardzo mało HP, 1500. Zgrupujmy się na midzie. I walczmy 5 versus 5. Jesteśmy w stanie ich porobić, słuchajcie. Mamy bardziej tankowate postacie.
Obudziłam się.
O, to jest teraz trochę niebezpiecznie. Dobra, wskrzeszamy się. Żyjemy, zajebiście. Trójka przeciwników nie żyje. Mamy to, mamy to, robimy to. Boję się, że tutaj nas wyrżną w 5 zaraz. No, niestety. Niestety Kayle i Jhin robią dużo. Bot może zostać spuszowany. Pięknie. Pięknie, bot cały czas będzie puszowany, więc teraz zgrupujmy się na topie. Top mid, top mid. Bardziej mid, bo mida musimy cały czas defować. Przydałoby się... Kayle nie żyje w ogóle, nie zauważyłem kiedy.
Brzemię przeszłości.
Zgrupujmy się na midzie, tak. To był dobry teamfight. W sensie on dobrze wyszedł, Leona się tam dobrze wbiła i to miało ręce i nogi. Być może gdybyśmy nie stracili flesza, żeby się szybciej wbić w Jhina, może by to wyglądało troszeczkę inaczej. No niestety... No niestety padliśmy po prostu, tak?
Me dłonie są splamione krwią.
Teraz nie dajmy się zabić.
Nie możemy dać się zabić sami. Musimy grać w piątką. Najlepiej, najlepiej piątką. Trzymajmy ich tutaj. Fizz puszuje cały czas.
Długo błądziłam.
Okej, Fizz jest
Lalka się przebrała.
Tryndę, dlaczego? Sojusznik pokonany, wycofajmy się. Wycofajmy się, Leona nam idzie. Leona powinna pójść jako pierwsza na front. Defujemy.
Niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo.
Wycofajmy się, nie mamy Fizza. Walczymy 4 versus 5, nie ma sensu teraz walczyć. Nie ma sensu teraz walczyć.
Me dłonie są splamione krwią.
Chociaż Baron za 20 sekund. Sam raz jak Fizz wstaje, co? Postarajmy się uzyskać przewagę na Baronie, wardując tutaj dżunglę, między innymi, żeby widzieć, co robią przeciwnicy. Oj, tutaj teamfight się wywiązał. Mega niebezpiecznie, nie możemy umrzeć, pamiętajmy o tym. O kurwa. Nie, nie, nie! Nie, co ja zrobiłem? Nie! Nie, drużyno, proszę, nie umierajcie. Zjebałem. Aaaa! Nie możemy umrzeć, Soulson umarł. Nie, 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 przegrałem nam grę. Nie, why? Soulson, why you do this? Why you lose your game? Why you lose your game? Dlaczego tam umarłeś? Kurwa, no jeżeli ich przytrzymamy... Nie, Fizz! Nie! <laughs> Fizz, dlaczego to zrobiłeś? Nie, przegrałem nam grę. Nie możemy umrzeć. I Soulson jak debil w te krzaki wszedł bez wizji. Wow! No cóż, każdy popełnia błędy, ważne jak będziesz wstawać. Wiemy na przyszłość, żeby nie wchodzić w krzaczki bez wizji. Mega ciekawy meczyk. Swoją drogą dosyć długi, mam ponad 30 minut nagrania. Nie wiem, ile z tego finalnie wyjdzie odcinka, ale wow! Mamy szmaragd 1 i cały czas 5 punktów. Niestety nie awansowaliśmy, ale też nie spadliśmy. Męstwo nas uratowało. No czuję się, kurde, odpowiedzialny za tę grę trochę. Bardzo głupio tam umarłem. Bardzo głupio, bardzo głupio tam umarłem w tych krzakach i drużyna po prostu tak jakby poszła za mną i też poumierała. Gdybym nie padł tam, gra dalej by się toczyła i prawdopodobnie wyglądałoby to inaczej. No, na pewno wyglądałoby to inaczej, gdybym tam nie padł. To jest fakt, <laughs> że ta gra wyglądałaby inaczej. Nie wiem, czy byśmy wygrali dalej, bo przeciwnicy byli dosyć silni, ale no szkoda tego meczu. Bardzo wyrównany. Przeciwnicy od początku mieli przewagę nad nami, delikatną. Być może, gdyby nie kilka moich błędów Riven, być może gdyby nie kilka sekund, kilkadziesiąt sekund, kilka minut AFK Vayne, wyglądałoby to inaczej. Szkoda tej gry, ale raz się przegrywa, raz się wygrywa, tak więc słuchajcie, ja was zapraszam w piątek o godzinie 15 do kolejnego odcinka, być może wtedy wygramy. Teraz jeszcze zachęcam cię do zostawienia łapy w górę po raz kolejny. Napisz komentarz, zasubskrybuj kanał, no i tak jak powiedziałem, słyszymy się w piątek o godzinie 15. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.